Moje interaktywne CV, gdzie dostrzeżecie moje umiejętności montażowe, ale i nie tylko.
No słuchaj, stary, obejrzałem te filmiki, które sobie teraz wrzuciłeś na tą stronkę i powiem ci szczerze, że no to wszystko wygląda tak, jakbyś, nie wiem, mówił to z jakiegoś tekstu, z kartki, jakbyś nie miał w ogóle ochoty tego robić, jakby ktoś cię do tego zmusił, tak w ogóle nie czuć twojej pasji do robienia tego, a raczej to nie jest jakoś zachęcające, powiedzmy, do tego, żeby nawiązywać współpracę z taką osobą.
Na samym wstępie zastosowałem zabieg, który stosuję większość youtuberów, to znaczy dodałem Okej, mój przyjaciel miał dużo racji, a to wszystko powinno wyglądać właśnie w ten sposób. Zanim zaprezentuję Wam moją obecną pracę, musimy przejść przez całe moje doświadczenie zawodowe, ale spokojnie, będzie to dosyć szybkie i dynamiczne. Spoglądając chronologicznie na moje doświadczenie, na samym początku pracowałem jako barman. Co ciekawe, wtedy też powstała moja pierwsza reklama. Następne lata pracy były poszukiwaniem czegoś, co chcę robić w życiu. Natrafiła się praca jako sprzedawca na placach targowych, jednak wiedziałem, że to nie było to. I poszukiwania trwały dalej. Zatrudniłem się koniec końców na Poczcie Polskiej jako magazynier, ale wtedy też zacząłem tworzyć swoje pierwsze półprofesjonalne filmy na YouTube. Wtedy też natrafiła się okazja pracy przy większym projekcie na YouTubie, jednak wiedziałem, że aby coś osiągnąć, muszę wziąć sprawy w swoje ręce. No i w ten sposób, drodzy Państwo, jesteśmy na samym szczycie mojego doświadczenia zawodowego, czyli założyciel firmy Vision Promote. To jest spełnienie moich marzeń. Tworzę filmy, montuję filmy, pomagam innym ludziom tworzyć kreatywne rzeczy. To jest coś, co przerosło moje oczekiwania. Nigdy w życiu nie spodziewałem się, że będę w takim miejscu i będę robił to, co kocham. I zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, którzy dotrwali do końca mojego CV, do portfolio. Link znajduje się w opisie i tam też możecie znaleźć wszystkie moje prace, moje współprace i dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Abyście byli razem ze mną w tym magicznym świecie montażu. Nie wiem, po co zrobiłem tak, ale... <laughs> Czy ktoś to widzi? Animowane logo mojej firmy na tapecie. Tu jest jeszcze nawet dym. Ej, ale jak to się ładnie współgrało, bo ja w animacji dorzuciłem, tu dorzuciłem jakby trzy żarówki i z tyłu tam żaróweczki też się... No ty, Marcin, jednak coś potrafisz. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę.